Cześć, z tej strony Krycho i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaczynamy jako crewmate. No i najpierw sobie zróbmy skana. I dzisiaj jest kolejny odcinek z Among Us. <laughs> Więc no. Więc co no. Po prostu kolejny odcinek z Among Us. No. I dobra. Zobaczmy, jakie to taski. Pyk, cyk, myk, myk, kabelki. Dobra. Kabelki, fu. Okej. Dead Body Reporter, Cyjana. Cyjana znaleziono ciało. Gdzie? Gdzie jest ciało? Fiolet. Gdzie? No to fiolet. Fiolet mówi gdzie, ale czerwony mówi fiolet. Znaczy, czerwony mówi fiolet, ale fiolet pisze gdzie. Więc... Dobra. Czyli fiolet. Tak, czarny. Czyli fiolet. No. Jak można się łatwo zorientować? No, czyli fiolet. <laughs> Okej, no to... No to... Aha. Kto jeszcze nie zagłosował? Aha, pan fiolet. Okej. Hmm. No jak fiolet to fiolet, to żeby upewnić czarnego, to musi być, no ok, fiolet. Znaczy, no to czarny tam się wahał. No ale no już, nieważne, pozostawmy to bez dalszego mówienia o tym. No, czy coś tam, nie wiem co. Mm, no, więc... Więc co? No, zaczynamy. No. Znaczy zaczynamy. Dobra, już się plączę, już fioletowy głosu i... I już... E, bo, bo, bo wy się bawicie w pisanko, pisanko, ale e, no ja tu mam odcinek i no. I co? I nic, i po prostu... I czy jest imp- oczywiście, że nie jest impostorem, ponieważ... No, bo, bo tak, no bo, bo oczywiście e, najlepiej wywalić osobę, która nie jest impostorem, ponieważ jak wywalimy z, ponieważ jak wywalimy osobę, która jest impostorem, to wtedy będzie za dziwnie. Wtedy będzie dziwnie. Mhm. Raz przyłapałem dwóch impostorów na gorącym uczynku, jak zabijali w adminie, ale to... Ale tego nie nagrywałem wtedy, więc no. Więc szkoda. Szkoda. No. No dobra, no to... No to idziemy znowu do elektrykala, okej. Tutaj się nic podejrzanego nie dzieje. No nie przyciągnąłem niestety. Coś nie wyszło. <laughs> To jest chyba najprostszy task. Okej, nikt tu nie wentuje. Dobra. Spoko.
No to... Hmm, no to co? No to nie wiem, no to idziemy robić taski, no bo, bo, bo w sumie o to chodzi, jeśli chodzi o crewmate'a. Taski, taski, taski. Hm. Znaczy w sumie też można być detektywem i zgadnąć, kto jest impostorem. W sensie, no, tropić. No ale to jak zrobię może taski czy coś. Okej. Na razie nie, na, na panelu adminowym nic nie było podejrzanego, więc no nie wiem. Więc na razie żadnych podejrzeń do nikogo nie mam, ale czy ten żółty tam, czy ten żółty tam, nie, dobra. Myślałem, że może tam kogoś zabije, ale widać, że sobie poszli już wszyscy, wiem. Nie wiem, może robi taska. My wracamy do elektryka, znaczy ja już to zrobiłem taski, ale tu często są zabójstwa i no. <laughs> W sumie mówię o tym, a już sam z tego wyszłem. To, to takie trochę nieprzemyślane. Znaczy ja tam... To jest najniebezpieczniejsze miejsce na mapie, więc... <laughs> Tak trochę jest strasznie, tylko tak trochę. Okej, brązowy ma A F K, no fajnie. Mm, okej. Mm, okej, został mi ostatni test communication, to zróbmy go. O, um, albo go nie zrobimy, bo czarny mnie zabije. Uuu, wycieczka, wielka wycieczka, wielka wycieczka na kamery. Wielka wycieczka, wielka wycieczka. No, piękna wycieczka, no fajnie. Dobra, nareszcie wywalili, wywalili tego czarnego, jest, dobra. Okej, czarny mnie zabił, to teraz go wywaliliśmy. No, okej. Lecimy sobie zrobić kabelki, pyk, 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 um. A, fajnie. Okej, jesteśmy znowu w kolejnym lobby. Weźmy sobie na przykład pomarańczowy i zaczynamy kolejną rundę. I no nie. <laughs> Start, startujemy, bo no, <laughs> nie wiem, bo... No po prostu startujmy. No, dawno nie było odcinków z Among Us. Nie wiem, czy już wspominałem. A wisienki chcieli, żebyśmy ubrali. No to trudno. Hm, w sumie, w sumie to za późno to powiedziałem, bo, bo, bo nie wiem, za późno to powiedziałem. Ja no, <clears throat> ja już sam nie wiem, co ja robię, ale okej. Sam nie wiem, co robię. Robię taski. Fajnie. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie, jak nagrałam z kimś odcinek, na przykład z Selfenem czy z Leosix dwadzieścia cztery, czy wolicie, jak nagrałam sam. Nie wiem, napiszcie w komentarzu. E, na przykład napiszcie L jak z Leosix dwadzieścia cztery, S jak z Selfenem, K jak tylko ze mną, czyli z Krychem, e, i W, czyli ze wszystkimi. No, więc no, napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy. Taki odcinek zrobię, jak będziecie chcieli.
<laughs> No. Mm, no więc idziemy dalej znaleźć impostora. Oczywiście nic podejrzanego tu się nie dzieje. Mm, nic, nic. Czy tam nie będzie jakiś kill? Okej, chyba nie ma killa, nie ma killa. Tylko dlaczego ten niebieski robił dwa razy tego samego taska? Czy on dalej to robi? Nie wiem. Ale to się robi, no chyba, że on downloada robił i stał po prostu obok może. E, ale się zamknął. Co tam ma być? E, ty się teleportujesz? No dobra. To, to, to było dziwne. Nieważne. No to idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. <laughs> O, ciało, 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 ciało. Jak ja wcześniej tam zostałem w kompsach zabity w, w jakiejś tam poprzedniej chyba rundzie, czy jakiejś tam... Nie wiem. Koms. Komsy, komsy. Koms. Gdzie? Napisałem komsy gdzie? Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Nie wiem, czy wiecie, ale <clears throat> najpopularniejszą rzeczą w Among Us jest po prostu gdzie, nie? Piesek mówi hał, hał, kotek miał, miał, a Among Us mówi gdzie, gdzie. No. No, no. Ja z L do admina. Fajnie. Tam do admina. Pff. Znaczy no, storage jeszcze jest po środku, ale pff. Ja okrążyłem <clears throat> tutaj całą mapę ogólnie. Okrążyłem całą mapę i znalazłem ciało. Hehe. Ja no napisz mi to jakoś. Całą mapę. Mapę. Dobra, ja okrążyłem całą mapę. Może być. W sumie mogłem dopisać i znalazłem ciało. Okej, to już dopiszmy. I znalazłem ciało. Impo self. No oczywiście czerwony, no self-report, bo czerwony oczywiście zawsze musi każdego z, um, każdego oskarżać. No jasne. No jasne, self. No oczywiście, self-report sto procent. Pamiętajcie, czerwony zawsze powie, że yy, zreportujecie ciało, to powie zawsze self-report. Self, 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 sto procent report. Hm. No, ale na szczęście zeskipowali. Za co bardzo dziękuję innym crewmate'om lub impostorowi, nie wiem. No, okej, zróbmy kartę, czyli ulubiony task każdego. Czyli najbardziej wkurzający każdego task. No. Um, taka mała porada. Najczęściej jest tak, że jak jest reaktor, to wtedy gdzieś, nie wiem, w weapons, w nawigacji lub w O dwa może być ciało, lub gdzieś tam, nie, po tamtej stronie mapy, ale jak jest O dwa, to może być właśnie po drugiej, tam gdzie jest reaktor, elektryk. Dobra, szybko, bo zaraz przegramy. A. I tak, już przegraliśmy. No to fajnie. No, to myślę, że odcinek wam się podobał. To na tyle w tym odcinku. Pa!